Holy shit.
Kurwa. Prawo, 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 prawo. Prawo, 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 prawo.
Mam go. Ja spieprzam, ja nie mam tej snajperki, ja się nie będę z nimi strzelał.
Co ci snajperka na blisko?
O kurde, gościu! Od razu leży.
Ja wycofuję do Grzesia ten dalej.
Są przy zrzucie.
Jest zrzut.
Autem uciekają. Siedzi w aucie. Zabicie. Kurde, brak amunicji. Kuźwa, nie widzę. No z tyłu.
Będzie w wodzie. Albo na plaży?
Czekaj.
Z tyłu? Kurde, powalił mnie ten z tyłu, no. Dupa.
Help.
No kto ma ci pomóc?
Mateuszek.
Odejdź od auta. Za kamień, z drugiej strony, z drugiej! Kuźwa, no ty jesteś, no dostajesz plecy.
Z obu stron byli.
Strzelał do ciebie regularnie tylko ten z tyłu. Jak się leczyłeś przy aucie, to cię nie obijał.
No i się chowałem za
To czemu z lewej obchodziłeś, a nie z prawej, jak miałeś mniej chodzenia?
A ja wiem.
A pierdzie. Zabijcie.
Widzisz go?
Nie. Tu jest gdzieś. Biega. Za trawą. Dwóch. I z lewej podbiega nam.
Dlaczego nie jedziemy?
Podbiega, no. Kuźwa mat! No do cholery mówię, że podbiega.
Myślisz, że ja słyszałem?
Ja pierdzielę. Wy w dupie macie te słuchawki normalnie.
Co się dzieje?
Paweł, dawaj tu szybko, za płotem tym dużym. No kurde, goście są!
Paweł!
Nie, dziękuję.
Ja pierdolę.
To byli zwykli goście, no. Kuźwa, bo ten se poszedł po pierdolone zapiekanki w takim momencie.
Tak. To kto ci kazał tu się zatrzymywać?
Kuźwa, no dojazd robimy chyba, nie?
No to ja jak mnie nie ma, no to gratuluję.
No właśnie.
To się siedzi na dupie, jak się gra, nie?
Gdzie jedziemy? Na drugą stronę?
Oj, oj, oj. Jedź, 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 jedź.
Palę go.
Z drugiej strony jeszcze.
<gasps> Dacia się pali. Ten w domku zabity?
Nie. Tam z drugiej strony jest jeszcze snajper, gdzieś na lewo.
Jak to nie?
Właśnie tutaj mnie zabił.
A ten tutaj jest w domku, czy gdzie on jest? Przecież...
Za co nami palił.
Zneutralizowany jeden.
Ale za co?
O kurwa, jest w tym, w łazience. Ja pierdzielę, jak się skitrał, nie wierzę. Co za szamba. Po lewej będzie. Dawaj, wychodzi, no kuźwa ten z granatem, no idiota po prostu. Zamiast się ustawić kuźwa z karabinem, to ten granat bierze w rękę.
C4 dałem.
Przecież wiadomo, że będzie spieprzał gościu. Idę spać, bo nie mogę patrzeć na to.
No jeszcze jeden.
Nie.
Ja nie wiem, jak ty, Paweł, żeś padł.
Nie denerwuj mnie.
Przed nami. Dwóch. Kurde, nie trafiłem.
O chuj. Kurwa, co ty robisz?
Spieprzam. Co mam robić do cholery?
Stój. Chodź tu szybko.
Strzelaj tam, kurde, a nie się na mnie patrzysz. Już dziękuję, ten będzie se broń zmieniał, no.
O chuj.
A co wy robicie?
Prawa? Nie widzę.
Ja też nie wiem, krzaki za bardzo.
A tutaj. Dostał w dupę.
Gdzie?
O kurwa.
Tam.
Zaznaczyłem.
Za kamieniem, za drzewem? A, tam.
Za sałatą.
Drugi.
Kurwa, akurat mi stanąłeś tak, że ten nie mogłem w niego strzelać. Bo bym w ciebie strzelił.
Ja może sobie broń schowam.
No ale jak mówisz tam, to chociaż powiedz kamień, drzewo, cokolwiek.
Ej.
Nożyczki.
Za drzewem.
Jest przy kamieniu?
Dalej, dalej, przy kamieniu z lewej.
To był gracz, to był gracz. Dwóch tam jest.
Jeszcze jeden, tylko jeszcze jeden.
Nie mam granatu. Cholera. Powalony.
Poszedł.
Tak?
Tak, zabiłem go.
Jest drugi, widzę go. Za kątem. Rzuć mu granat po prawej twojej.
Nie?
Jak przejdziesz przez drzwi, to po prawej jest zaraz. Nie, mogłeś tam zostać. Dobra, zabity. Kurwa, zanim ty się namyślisz.
Ja nie wiem, gdzie ty mówisz.
No tutaj, za rogiem. Jakby przejdziesz przez te drzwi, to tu po prawej.
Ale w środku, w budynku?
Ta. Przed nami.
O chuj.
Trochę przerąbane. Powalony.
Jeden jest obok mnie i on leży.
To dowaliłem go.
Nie, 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 leży tutaj obok mnie. Obok mnie leży. On żyje.
Jezu, mat!
Kurwa, co ty robisz?
No, wszedł mi!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, no wlazłeś mi jak rzucałem. No i już po nas, kurde, bo bot jeszcze nas... Ja pierdolę. Ja rzucam mołotowa, ten mi przed kurde, łeb wchodzi.
Pierdolę. Po chuj to rzucasz i byś spalił Łukasza.
A skąd on ma wiedzieć?
Nie rzucałem do niego, tylko obok.
No ale ja tu leżałem.
Chuj mnie to obchodzi. Poświęcenia w ludziach muszą być.
Jeśli ci wpierdoli w ryj, kurwa, tego i...
Nie, to bo ty, kurde, musisz łazić przed nosem, kurde.
Bo z lunetą patrzyłem, gdzie oni są.
Ta.
Ten.
Co cię powalił?
Gracz?
A mogę cię dobić?
No wiesz co, patrząc na to, jaki prezentujemy poziom, to chyba tak.